Się na sesję przygotować.
To ja zadam pytania, pan wójt najwyżej na przerwie odpowie. Panie wójcie, czy to prawda, że w 2013 roku nagrody uznaniowe otrzymało 6 pracowników gminy na kwotę 38 128 zł? Czy to prawda, że jeden z pracowników otrzymał sumę nagród w 2013 roku na kwotę 18 910 zł, a drugi pracownik otrzymał sumę nagród na kwotę 10 918 zł? Proszę odpowiedzieć, panie wójcie, na przerwie.
Wszystko jest napisane, tak odpowiem, wszystko jest napisane i nie w tej formie. Ja tutaj dopowiem, że moi drodzy, odpowiedzi na te pytania z dokładnością odpowiedziałem, jak mieliśmy komisję tutaj wspólne i komisji odpowiedziałem, tutaj Państwu odpowiedziałem, jak to wyglądało.
To znaczy, panie wójcie, ja mam świadomość i znam odpowiedź na to pytanie.
Więc dobrze, ale ja myślę, że...
Ja chciałbym, żeby reszta rady też poznała odpowiedź na to pytanie. Tak czy nie, prosto.
Ale
Ale nie, no są dokumenty.
Zgadza się pan z tym, czy nie?
to znaczy, proszę to złożyć jako zapytanie, no bo my też musimy to zweryfikować, po prostu nie można po prostu tego tak ad hoc od razu tak czy nie odpowiedzieć. No, znaczy bardzo prosimy to.
Czy pan skarbnik zaprzeczy?
To znaczy ja nie zaprzeczam, ale ja muszę jeszcze...
I nie potwierdza pan, rozumiem, dziękuję.
Absolutnie nie. Proszę złożyć po prostu zapytanie.
Moi drodzy, ja chciałem tutaj dopowiedzieć, bo jeżeli myśmy wcześniej na komisji rewizyjnej i nie tej, absolutoryjnej, mówiliśmy wszystko. Ja rozumiem, że mamy na dzień dzisiejszy kampanię wyborczą i że mamy tutaj zaproszony portal. Te pytania specjalnie są ustawione akurat dokładnie pod tą kampanię wyborczą. Jeżeli Państwo byli w komisji rewizyjnej przez ten czasookres, na dzień dzisiejszy chcecie tutaj pokazać pewne elementy i uważam, że nie są one, bo znacie dokładnie wszystkie sprawy, a teraz próbujecie, moi drodzy, użyć ich w kampanii wyborczej.
Znaczy, między innymi, jeżeli chodzi o głosowanie nad absolutorium, w takiej sile głosów, w jakim zostało przegłosowane i przyjęte, no po niego wynikało właśnie z takiej sytuacji.
Dziękuję serdecznie. To powiem tak, jeżeli
Pani sołtys
mamy jakieś pytania, to
W tej chwili. Cio.
Proszę o spokój.
ale nigdy, moi drodzy, nie robiłem takich sytuacji i nie robię popisówek tego typu, co w tej chwili akurat Państwo prezentujecie.
No wcześniej nam komisja rewizyjna nic takiego nie przedstawiała.
Dziękuję.
Jeszcze pani sołtys Toporowska bardzo tutaj prosi już o... Proszę bardzo.
Tak, proszę o głos, ponieważ stwierdzam i takie mam wrażenie, że rzeczywiście komisja rewizyjna przez ten cały rok mało co robiła. Dopiero okazuje się, że jak są wybory, dopiero jak się koniec roku, dopiero wychodzą jakieś tam niesnacki. Dlaczego tego wcześniej nie zrobiła? Jest to tak, wiecie, moi kochani, musztarda po obiedzie.
Czy pani sołtys
Dziękuję.